Dzień dobry Państwu, cześć, Noyan z tej strony, witam i zapraszam na kolejną recenzję na kanale. Dzisiaj pogadamy sobie o Warhammerze trzy, jednak w nieco innej formie niż dotychczas, mianowicie nie będę czytał z gotowego już scenariusza, jak to robiłem dotychczas, no bo z reguły tak się właśnie tworzy recenzję, ale postanowiłem, że zrobię to w formie bardziej naturalnej, czyli jedynie sobie przygotowałem słowa klucze, żeby o niczym nie zapomnieć, no i generalnie będę mówił z głowy. Myślę, że to może wyjść jednak ciekawiej niż, prawda, w formie gotowca. No to tak, słuchajcie, Warhammer trzy, czyli zwieńczenie trylogii Total War Warhammer, ukazał się siedemnastego lutego, zatem już ponad miesiąc temu. No i co ciekawe, była to chyba jedna z gorzej odebranych premier w historii całej serii gier Total War, bowiem były gigantyczne oczekiwania. Otóż hype, jaki został utworzony poprzez, przyznajmy, bardzo dobry marketing, no nie do końca został zweryfikowany w grze, gdyż wyciekło dosyć dużo mankamentów, okazało się, że gra jest w wielu aspektach zbagowana i nie tak dopracowana, jak można byłoby się tego spodziewać. No to tak, słuchajcie, co mi się ogólnie podoba, co mi się nie podoba. Na pewno grafika na plus. Jest to mniej więcej podobny poziom do tego, co było w drugiej i pierwszej części, jednak jest inny styl graficzny. Część osób mówi, że jest to bardziej kolorowy format, aczkolwiek zależy, no bo tak, grając gdzieś w frakcji, frakcjami chaosu, no to mamy mapy takie brutalne, mroczne i tak dalej, a grając wielkim Katajem, czyli pseudo-Chinami, mamy faktycznie kolorową, tam kolorowe krajobrazy, no i to jest dla mnie bardzo na plus. Do tego mapy bitewne. Tutaj powiem wam, że nie było czegoś takiego ani w dwójce, ani w jedynce. Faktycznie to, co widać w tle, zostało tak genialnie zrobione, no i wiadomo, wygląd samych sobie miast, które też są większe niż dotychczas, bo dawniej były one, powiedzmy, był jedynie kawałek, fragment miasta, a teraz mamy tak naprawdę całe miasto, tyle, że są one nieco, nieco mniejsze, ale za to bardziej takie, no, realne co do bitew. No ale w parze z tak fajną grafiką idzie niestety do dupy totalnie optymalizacja. Ja jakoś bardzo na to nie narzekam, bo powiem nieskromnie, mam dosyć dobry komputer, ale z tego, co patrzyłem w recenzjach, nie w recenzjach, a w opiniach na Steamie, no to mnóstwo osób właśnie narzeka na optymalizację. Ogólnie problem tkwi tak naprawdę w mapie kampanii, no i to jest największy mankament. Mówię, ja nie jestem, nie, mo- nie mogę za bardzo tego potwierdzić, bo mam dosyć dobry sprzęt, ale jak miałbym sobie porównać z tym, co było w dwójce, to jednak na początku odczuwałem, że jest dużo gorzej, ale po kilku patchach w miarę się to unormowało, chociaż niektórzy uważają, że jest jeszcze gorzej niż było dawniej. Następnie, co jest fajne, to oczywiście dalej idąc w grafice, to dużo cutscenek. Tutaj twórcy się bardzo postarali, mega bardzo się postarali.
Cutscenek jest naprawdę mnóstwo, ale w sumie szkoda, że nie pomyśleli jeszcze o zrobieniu mini filmików do działań agentów, bo to byłoby też fajne i ludzie to robili w Shogunie dwójce, lubili to w Medievalu dwójce, mogli o tym jeszcze pomyśleć. Wraz z cutscenkami na plus na pewno będzie klimat. Jak ktoś jest fanem świata Warhammera, ogólnie lubi fantasy, to na pewno się odnajdzie, ale jest w tym też minus, czyli fabularyzacja. W tym tytule za bardzo autorzy odbiegli od założenia serii Total War, czyli nie ma tej wielkiej wolności, że możemy podbijać co chcemy, możemy skupić się na rozwoju naszego państwa, tylko no, gnać generalnie przez fabułę, no i, no i to jest lipne, bo przez to tak naprawdę jest taki problem, że ogrywając Warhammera trzy po raz pierwszy jest ok, po raz drugi też może być ok, ale za to już nie chce się do niego wracać po raz trzeci, bo ja mam za sobą ograne dwie kampanie, z czego jedna na legendarnym, zatem już się nieco z grą dobrze zaznajomiłem, no i faktycznie, faktycznie, jakkolwiek początki są fajne, to szybko się nudzi, no i brakuje, brakuje tej swobody rozgrywki, tego, co, za co twórcy, za co gracze pokochali serię Total War. E, idąc dalej, na plus na pewno usprawniony interfejs. Wiele rzeczy zaczerpnięto z Total War'a Trzy Królestwa, między innymi dyplomacja jest ona nieco ułatwiona, uproszczona, mamy dokładnie pokazaną ilość frakcji w grze, kiedy trwa tura komputera i to jest fajne, bo widzimy, na czym stoimy, niby taki mały szczegół, ale za to przyjemny. Widać również zasięg umiejętności, więc nie, nie musimy sobie tego upewniać się, czy kursor jest taki, że możemy już rzucić skilla, a widzimy dokładnie okrąg zasięgu i to, to jest też bardzo, bardzo fajna rzecz, ale no niestety niby wiecie, takie usprawnienia, fajna grafika, lecz zabrakło tych efektów krwi. Mija miesiąc od premiery, no i dalej nie wyszło to D L C. Jakkolwiek to w ogóle nie powinno być w formie D L C, bo rozumiem, że autorzy już, to jest już, prawda, stały element w polityce Creative Assembly, jednak no patrząc, że do Warhammera jeden i dwa były takie dodatki, no to w sumie po co robić kolejny do Warhammera trzy, jak już można byłoby to graczom, no, dać za friko, bo skoro już są gotowe te efekty krwi i animacje, no to czemu by ich po prostu nie przekopiować? Chyba, chyba że twórcy zamierzają w ogóle wprowadzić nowy typ animacji i to byłoby świetne, bo tak jak w Warhammerze dwa były słabe animacje, tak tutaj też są animacje totalnie do dupy i mi na przykład w ogóle nie sprawia przyjemności oglądanie bitew z bliska. No może walk jakichś tam potworów to, to się fajnie ogląda, ale walki potworów się fajnie ogląda, jednak no kiedy walczy piechota z piechotą, sorry, ale no nie, no tu, tutaj naprawdę jest, jest spora lipa. Twórcy wprowadzili bitwy o osady w pomniejszych miastach. To jest też fajne. Dawniej, kiedy atakowaliśmy te małe osady bez murów, to po prostu była bitwa polowa. No i to było trochę takie dziwne, bo jednak traciło się ten potencjał osady, że można było się gdzieś okopać w wąskim przesmyku. No a teraz mamy osady. No i co ciekawe, w tych osadach mamy możliwość rozbudowywania miast podczas obrony. Możemy wznosić barykady i to różne. Są takie barykady, które wroga spowalniają, które zmniejszają atak w zwarciu, które po prostu klasycznie blokują i takie, które zwiększają zasięg dla jednostki która będzie na tych barykadach stała. Bardzo fajna rzecz, do tego można wieżyczki budować, ale jest to też zrobione dosyć chaotycznie, bo tak naprawdę obrońca może te, te wszystkie wieżyczki i barykady budować do momentu niezajęcia placu, jaki jest w zasięgu tych miejsc budowy. No i to jest o tyle irytujące, że zniszczymy jedną barykadę, a komputer za pół minuty kolejną wybuduje. No i tak w kółko, w kółko, w kółko, aż powiedzmy nie straci swoich punktów, bo to też kosztuje specjalną walutę. To się nazywają te punkty chyba zapasy po prostu tak klasycznie. No i to mogłoby być nieco, nieco lepiej przemyślane, ale powiedzmy, że jest to fajny pomysł. Mi osobiście się te bitwy podobają, bo dają większą szansę wygrania obrony niż gdyby miałoby mieć to miejsce w polu. No i dalej. Ja osobiście powiem wam, że widzę dosyć dużo minusów, tak już po czasie, bo nie chciałem robić specjalnej recenzji w miarę od początku mojej, mojej przygody z Warhammerem, bo ja jestem generalnie z natury mało krytyczny i widziałem same plusy. No i dalej starałem się cieszyć każdą grą, jednak no już ogrywając tę kampanię zauważyłem, że jest sporo rzeczy nie tak. No i ogólnie gospodarka. Do dupy rozwój gospodarki. Każda frakcja może ma z jeden, dwa budynki, jakie dają kasę i to, to nie wiecie, to nie są jakieś fajne budynki, a po prostu zwykłe, co daje stówę, kolejny upgrade daje sto pięćdziesiąt i tyle. Nie ma żadnych, nie ma systemu handlu między prowincjami. Tego już nie ma od dawna tak naprawdę, ale no, no szkoda, szkoda. Jak zobaczymy na Total War Attila, Roma dwa, to tamte budynki były różnorodne. Tutaj mieliśmy pieniądze z przemysłu, tam pieniądze z chociażby rolnictwa, tutaj z handlu, tutaj z kultury, a tu jest to wszystko do jednego wora mniej więcej wrzucone, no i bieda. Tak naprawdę, co jest dosyć ciekawe, to opieramy swoje fundusze nie o gospodarkę, nie o przyrodę naturę, a o bitwy, dlatego że z bitew można zrobić gigantyczną, gigantyczną sumę pieniędzy. Raz mi się zdarzyło, że broniąc osadę miasto Erengrad zrobiłem prawie trzydzieści tysięcy za jedno starcie, kiedy moje dochody na turę to było tam tysiąc, dwa tysiące z hakiem. Bo też ciężko jest utrzymać wysokie dochody, dlatego że również każdy kolejny powołany lord, czyli, do, czyli kolejna armia, zwiększa nam procentowo utrzymanie pozostałych. Nie jest to tak tragicznie zrobione, jak było dawniej, bo raptem zwiększa to o cztery procent, więc aż się tak tego nie, nie odczuwa, ale no wciąż w late game'ie z reguły nie możemy pozwolić sobie na dosyć dużo elitarnych armii, bo tą gospodarkę się po prostu bardzo, bardzo ciężko rozwija. Następnie, nie podoba mi się meta w bitwach. Dalej łucznicy są absolutnie na miejscu pierwszym i grając samymi łucznikami można wygrać większość bitew bez, bezstratnie, przez co piechota jest średnia. Jest lepsza niż była dawniej, ale wciąż tworząc armię typową, jaką moglibyśmy zastosować w Total Warach historycznych, no nie mamy za bardzo szans wygrywać wielu starć, bo przewaga dystansowa jest tutaj kluczowa i komputer również stara się mieć na, na wiele jednostek dystansowych. No i oczywiście konnica absolutnie do dupy. Jazda nie ma, no może tam poza kilkoma wyjątkami, na przykład ci jeźdźcy na niedźwiedziach dla Kislewa, oni są faktycznie mocni, ale to nie jest też taka typowa konnica, a bardziej coś w połowie jednostki specjalnej, bo jest ich bardzo niewielu w, w oddziale chyba szesnastu, Więc ja, jakby, ja ich bym nie traktował jako zwykłe konnicy, bowiem zwykła kawaleria nie ma absolutnie żadnej siły i wartości bojowej. Do czego służy? Tak naprawdę do tego, żeby odwrócić uwagę jednostek wroga i bawić się z nią, kajtować, żeby atakować oddział strzelające, wcale przy tym im nie zadając dużych strat, a jedynie sprawiając, żeby chociaż na chwilę wstrzymały ogień. I to jest też lipne. No i wiadomo, do dobijania uciekających oddziałów, chociaż to też nie jest takie łatwe, bo tu, gdzie jest ten system życia, jaki panuje od Warhammera pierwszego, dosyć ciężko się dobija, bo nawet jak jest powiedzmy jeden żołnierz ocalały, a ma jeszcze wciąż dużo życia, to możemy tak, wiecie, za nim jeździć, jeździć i dopiero po jakimś czasie uda się go przechwycić. Co jest trochę średnie, ale da się to wszystko zrozumieć, bo pamiętajmy, że Warhammer to jest Total War Fantasy, jest osadzony w świecie fantasy, no i no, fantazja mogła twórców ponieść jako tako, dlatego nie ma co bardzo się nad tym rozczulać. Natomiast no wiele sympatyków dawnych Total Warów chciałoby, żeby te bitwy były inne, żeby faktycznie sprawiały przyjemność, a nie żeby każdy był prawie że zobowiązany tworzyć armie optymalne, czyli składające się z jednostek, jakie najlepiej działają, a nie z tych, które dają no, największą przyjemność. No i tak by to mniej więcej wyglądało. Moja recenzja odnośnie Warhammera trzy. Nie jest ona długa, ale no recenzja nie powinna być jakaś bardzo długa, a mniej więcej, żeby trwała tam kilkanaście minut i myślę, że to będzie taka najlepsza ilość. Zatem podsumowując, co jest w Warhammerze na plus? No cała oprawa graficzna jest fajna, ale na minus jest optymalizacja. Bardzo jest fajny klimat, dużo cutscenek, jednak przez to kampania jest bardzo, bardzo sfabularyzowana. Do tego specyficzne, specyficzne podejście do gospodarki i do bitew. Działają one zupełnie inaczej niż dawniej. Jak ktoś to polubi, to spoko, jak ktoś to nie polubi, to po prostu no nie jest to dla niego. Ale czego możemy się spodziewać później? Bo pamiętajmy, że Warhammer dwa i Warhammer jeden nie były takie fajne w dniu premiery. Były to gry dosyć słabe, no i nisko przez wielu oceniane, nawet przez największego sympatyka Total War, Warhammer Legend of Total War'a. Warhammer dwa w dniu premiery był słabą grą i on go za bardzo nie ogrywał. Dopiero kiedy tytuł otrzymał sporo D L C, sporo patchy, jakie poprawiły tytuł, no to gra się stała świetna i ja osobiście wierzę, że Warhammer trzy również po pewnym czasie niczym dobre wino stanie się wyśmienitym Total War'em. Czekamy wszyscy z niecierpliwością na wprowadzenie darmowego D L C, które będzie łączyło mapę z Warhammerem pierwszym i Warhammerem drugim, co w rezultacie da nam największą mapę, jaka była kiedykolwiek i prawdopodobnie to może się już nigdy nie zmienić, jaka była kiedykolwiek i będzie w grach Total Warowych, dlatego że w Warhammerze dwójce mapa łączona liczy dokładnie trzysta pięćdziesiąt dwie albo trzy osady, nie pamiętam, tutaj się mogę o jedną pomylić, ale no jest to mnóstwo. Dla przykładu w Attyli jest chyba około dwieście, w Romie dwa jest tam niespełna dwieście, no i jest to duży skok. A tutaj jak jeszcze dojdą osady z Warhammera trzy, no to myślę, że pod pięćset będzie można, będzie można podejść. Więc jak ktoś chce kupić, polecam, ale polecam też poczekać, bo Cena może trochę spadnie, a na pewno gr- jakość gry no, na tym nie utraci, a przeciwnie zyska. Więc jeśli się recenzja podobała, to dziękuję za oglądanie, oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie, piszcie śmiało swoje wrażenia na temat Warhammera trzeciego, jak według was to wygląda i jak wam się podoba taki format, kiedy mówię na żywca bez przygotowanego scenariusza. Myślę, że ciekawie, może mniej spójnie, ale jak już kilka takich recenzji nagram, to kolejne będą znacznie lepsze. Zatem, no, na razie, hej hej.